Cześć wszystkim, Włodek z tej strony, witam na moim kanale o elektromobilności. Dzisiaj krótkie podsumowanie mojej podróży, takiej trochę rekordowej dla siebie, to jest osobisty mój rekord. Ile kilometrów za dzień zrobiłem samochodem. I nie mówię tutaj, że to jest rekord czysto elektrykiem jazdy, bo tak, to jest kanał o elektromobilności i nasz samochód to Tesla Model 3 Long Range z 20 roku produkcji. Ale w ogóle nigdy w życiu tyle nie jeździłem samochodem w jeden dzień, nie wymieniając kierowcami. I Teslą taki rekord sobie zrobiłem. Więc w minioną sobotę przejechałem 1637 km Polską. To nie chodzi o to, że pojechałem na teren Niemiec, Europy Zachodniej, gdzie ładowarek jest w pip na każdym mopie. Nie, jeździłem Polską. Ze Starogardu Gdańskiego do Przemyśla i z powrotem w ten sam dzień. I wyszło mi tyle kilometrów i tyle zrobiłem. Nie robiłem tej trasy na czas. To była rodzinna podróż, jechaliśmy z synkiem, odbieraliśmy w Przemyślu z pociągiem moją siostrę, z moimi siostrzenicami i zabieraliśmy je z powrotem do Starogardu Gdańskiego. Trasa, którą jechałem, to była A1 ze Starogardu Gdańskiego w kierunku Łodzi, potem A2 w kierunku Warszawy, z pod Warszawy obwodnicą południową S17, potem z obwodnicy Lublina S19, potem pod Rzeszowem wyjeżdżamy na A4 i z A4 zjeżdżamy już do Przemyśla. I tą samą trasę w rzeczywistości pojechaliśmy z powrotem. Alternatywą było jechanie A1 do Katowic, potem A4 przez Katowice, Kraków do Przemyśla i tak samo z powrotem. Natomiast ta trasa jest trochę dłuższa, wymaga minimum 3 ładowań, a trasa trochę krótsza, A1, A2 i tak dalej, S-kami, jest trochę krótsza, trochę wolniejsza, nie? Więc wymaga tylko 2 minimalnie podładowań po drodze. I więc tą trasę sobie wybrałem i tą trasę też mi polecał ABetterRoutePlanner. Łącznie jechałem, stałem, czekałem, ładowałem, łącznie 20 godzin równo. Wyjechaliśmy 6:06 i byliśmy w domu 2:06 w nocy. Nie spałem na żadnej ładowarce, ładowania były krótkie, często nie wyrabiałem, żeby umyć szybę. Ile było ładowań i gdzie ładowałem? Więc po drodze do Przemyśla, zgodnie z planem, ładowałem tylko 2 razy.
Choć pomyliłem się, nie zjechałem na A2 za jedynki i nadrobiłem dodatkowe 20 parę kilometrów. Zrobiłem sobie hak. I pierwszy odcinek trasy mi wyszedł 301 km przed pierwszą ładowarką. Pierwsza ładowarka była zamiast Greenway Lyszkowice. Stałem o 40 km wcześniej na Ionity MOP Nowostawy w kierunku Warszawy i spokojnie sobie tam podładowałem. Druga ładowarka, chyba 35 minut czy 36 minut ładowaliśmy na tej pierwszej. Druga ładowarka była w Lublinie na Supercharger wersji trzeciej w IKEA i tam sobie poszedłem zjeść zupkę szczawiową i podładowałem i umyłem szyby gdzieś za 48 minut łącznie. I potem już dojechaliśmy do Przemyśla. Tak? W Przemyślu jest ładowareczka, nie w samym Przemyślu, tylko obok Ostrów jest ładowareczka Pyszne Cafe Elo City Type 2. Tam ze względu na to, że przejechaliśmy przed przyjazdem pociągu, to podłączyłem się na Type 2, bo jak samochód stoi, to ma ładować. Taka jest zasada. Więc póki tam sobie odpoczywaliśmy, jedliśmy sobie ciacho w tym kafe, samochód podładował z 7 do 37%, ale staliśmy tam tylko godzinę 40, więc za mało, żeby naładować wystarczająco. I od razu jak odebrałem pasażerek swoich, to musiałem jechać na najbliższy supercharger w Rzeszowie. Supercharger Trzebownisko Rzeszów to taki wolny supercharger na dodatek. Nie polecam tam zjeżdżać, bo są prace drogowe, poważny remont i ruch wahadłowy, i światła, i łącznie stracicie tam dużo czasu. Na dodatek ładowarka daje tylko 120 kW, ale z innej strony no nie ma innej, chociażby równie szybkiej ładowarki z szybszym dojazdem. Więc tam podładowaliśmy pierwszy raz, drugi raz podładowaliśmy w miasteczku Ryki, już nie musieliśmy zjeżdżać do Lublina. Od chyba 20 parę procent do znowu ponownie 90 podładowaliśmy Greenway Olivia Ryki. Fajna ładowareczka i też restauracja fajna, więc te 35 minut, co tam staliśmy, to zdążyliśmy nawet zjeść desery, wypić kawę i to bardzo, bardzo super. Potem ostatnia ładowareczka za kolejne 2,5 godziny trasy już na jedynce Ionity Kaszewy Kościelne, to jest zjazd droga krajowa 92 na Kutno za autostradę 1.
I potem dojechaliśmy do domu. Tyle. Więc łącznie jechaliśmy gdzieś około 18 godzin, 1637 km. To nie była trasa na czas, więc trasa zawierała kawałki dróg wolnych, krajowych, nawet 50 km na godzinę, jazdę przez miasto. Więc liczyć tutaj czas podróży to nie warto, bo nie robiłem z tego powodu rekord. Rekord był taki, że po prostu jak ja razem z autopilotem potrafię ten czas właśnie wytrzymać. I wytrzymałem. Teraz koszty. Policzyłem sobie wszystkie koszty. Abonplata na Greenwayu 49,99. Wszystkie ładowarki, które mi kosztowały szybkie i wolne, 260 tam z kawałkiem. Potem na dodatek do tego ładowanie w domu 16 chyba kWh przed wyjazdem i jakieś 36 po powrocie. To wszystko połączyłem razem, policzyłem i mi wyszło,
że średni koszt jazdy w tej wycieczce mi wyszedł 39 zł i 50 groszy, co odpowiada mniej więcej 6 litrów benzyny lub diesla, czyli moja szybka jazda autostradą odpowiada ekonomicznej jeździe na zwykłych paliwach tradycyjnych lub 13-14 litrów gazu. Tyle palił na przykład średnio mój poprzedni samochód. Ale nie zapominajmy, że to nie jest prawdziwy koszt jazdy elektrykiem, ponieważ na przykład tylko w sierpniu 2500 km przejechałem zupełnie za darmo i średni koszt wyjdzie zupełnie inny.
Więc nadal to jest warte jeździć elektrykiem. Można przejechać dużo w jeden dzień, 1600 km. To jakbym dojechał do Chorwacji. Dlaczego nie? A mieszkam tutaj na północy Polski. A jeszcze jak zdążyłem w ogóle przejechać tyle i nie zasnąć, oprócz tego, że miałem synka, a potem miałem siostrę z dzieciakami, miałem też na żywo nadanie na YouTubie, miałem stream. I dziękuję wszystkim, kto wpadał na ten stream, powiedzieć cześć i pozdrawiam. Dziękuję wszystkim, kto pozdrawiał, bo to też mi pomagało. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim. Dziękuję, że oglądaliście. Polubcie proszę ten filmik, zasubskrybujcie mój kanał. Będą jakieś kolejne podróże. No i piszcie komentarze, piszcie zapytania, jak to zrobiłem, jak planowałem. W zasadzie nie planowałem, ale korzystałem z asystentów. Co jeszcze mi pomogło zrobić moje postoje szybszymi? O tym już teraz czasu brakuje opowiedzieć. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.